Dobry wieczór, moi mili. Witam Was po krótkiej przerwie. Wróciłem z Polski, a dokładnie z Gdańska, od moich rodziców. Przywiozłem trochę materiałów i dziś taki szybki filmik o windach pokładowych od Taihö. Tutaj właśnie mam tę windę. Rufo, rufowa, no i dziobowa. To są wzory, są na brudno, można powiedzieć, takie mustery. Teraz wam pokażę dokładnie. Teraz wam pokażę zdjęcie rufowej windy. Jak to wygląda. Widzicie, ona ma takie, ma takie skrzydełka. Zobaczcie. Tu i tu i tu na samym ogonie. Tak jak tutaj widzicie. Tu i te tutaj te skrzydełka. Jak tak odwrócimy, będziemy widzieć, o co mi dokładnie chodzi. O. Tu też na żadnych publikacjach nie ma, to też w sumie tak jedyne zdjęcie, które tak widać dokładnie ten, ten, tą windę. Prawdopodobnie te skrzydełka są po to, żeby tutaj te, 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 te wycięcia, żeby samolot już był gotowy pod pokładem do startu. I on już otwierali skrzydło pod pokładem. A że Taihö był dosyć wąskim okrętem, to wpadli na ten pomysł, że tak to zorganizują, że w przypadku alarmu bojowego będą już rozkładać skrzydełka samolotów pod pokładem i raz będzie startował. Także tutaj widać te skrzydełka. Tu jest na przykład na windzie, na windzie dziobowej w ten sposób to jest. Zaraz wam pokażę też, bo trzeba było poszukać tych, tych kształtów tej windy dziobowej, ale jest jedno zdjęcie, tak samo to jest, to jest jedyne zdjęcie z tym, gdzie to widać dokładnie, to, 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 zaraz wam znajdę. Muszę to zwężyć. Widzicie? To są e, ślady od, e, od oleju. Jak już samolot jest odwrócony do e, chowania pod pokład, do hangarów. I tu widać te kształty. Jak się przyjrzycie, o, tutaj jest zaokrąglenie, tu jest tak, tak i też jest taki, muszę go tak, o, te linie. I tu widać. I tu, tam gdzie jest ciemniej, czyli tutaj, o, tu jest, tu musiał być motor, stawać motor. Są wycieki z oleju. Tu musiał być ogon. I tu jest jedno skrzydło, jest takie wycięcie. Tu idzie tak, tak i tu też widać to wycięcie. Dokładnie to widać o tak, w ten sposób, jak zobaczycie.
Tak, tak, tak i tak. To wkleiłem tutaj. To jest zero. Prawdopodobnie. Tak, to jest zero. To będzie nowo robione, także tam pokażę Wam farbę, jaką używam. To jest taki wzór na brudno robiony, tak szczerze mówiąc, dlatego są takie, jak jest. I tu jest o to. I tutaj musiał stać, tutaj musiał stać yy, już na zjeździe do wind, na zjeździe na dół pod hangar ten samolot. Tylko tu jest kupa oleju w tym miejscu. O, tu są te skrzydła i takie wycięcie. Pokazuję wam to, moi drodzy koledzy, żebyście po prostu, jak zaczniecie budować Taicho, żebyście też yy, nie wycinali tak po prostu swoich, yy, tak jak jest w wycinankach, żebyście ten okręt ulepszali, bo naprawdę tyle frajdy daje yy, budowanie czegoś od podstaw, yy, ulepszanie, że a ten okręt uważam, że zasługuje, bo te wycinanki się opierają tylko na innych planach i nie wiem, są tak klepane wszystkie praktycznie na jedno kopyto, a parę zdjęć napra- naprawdę pomogło mi uzyskać więcej informacji na temat okrętu. Wystarczy troszeczkę wywnioskować. Jak będziecie budować protez, skorzystajcie może z moich yy, tutaj wniosków. Może Wam się uda po prostu wybudować naprawdę dużo ładniejszy okręt niż takie, jakie są czy wycinanki, czy z plastikowych. Może kiedyś się postaram po prostu wydrukować, wy, yy, wyprodukować, wypuścić może generalkę i chociaż rzuty takie, jakie tutaj moim zdaniem są yy, bardziej wiarygodne w ten sposób. No. No i tu jest to skrzydło, tu musi... O. To jest to zakole, a tutaj samolot stał, także tam. Jak nałożymy ten, tą, ruf, tą rufową, też jak widzę, że to o. To też jest na brudno, też robione. Mówię, będę miał nowy pokład robiony. To też będzie wy-, wymieniany, bo to jednak jest troszeczkę czasu. I jeszcze chciałem się z wami podzielić może tutaj y, y, materiałami, jakimi, z jakimi ja korzystałem, czy dalej korzystam jeszcze. A mianowicie, zaczynając od, od kadłuba. A więc tak, kadłub, wszystkie wręgi, czy posz-, yy, same wręgi robiłem na szarym kartonie, oczywiście takim z naszym, to jest milimetrówka, ale i są i półtorej, i dwa. To jest głównie nasz szkielet, szary karton. Ale na poszycie Używałem kaolinu. To jest kaolin. On jest tu taki biały, taki mleczny, a z tyłu jest taki szary. Widzicie? To jest kaolin. Bardzo fajną fakturę mam. Taki, jest taki półmat, taki błyszczący. I ja te kartony kupuję w sklepie dla plastyków. Ja się kupowałem kiedyś w ten sposób, <laughs> mogę powiedzieć. A mianowicie jak jestem z Gdańska, to ja kupowałem w takim sklepie dla plastyków, Sztorm się nazywa, we Wrzeszczu. I to one są w arkuszach metr na chyba na osiemdziesiąt czy siedemdziesiąt. Bardzo tanie pieniądze, także nawet nie musicie przepłacać wysyłkowy. Znajdźcie sobie po prostu sklep dla plastyków i tam jest wiele, wiele naprawdę i kalki techniczne, na których kreśli się napis, no, materiałów jest masę, masę dla kartoniarzy, naprawdę od full, po prostu full, full, full. Zapraszam Was, skorzystajcie z tego, idźcie do sklepów dla plastyków, tam jest naprawdę opór dla Was, naprawdę ucieszycie się po prostu, jak zobaczycie to. Teraz tak, z noży jakich używam, ja, to jest taki nóż z zmiennymi ostrzami, z Wurca, bardzo fajny nóż z czarnym ostrzem. Używam go praktycznie uu, i też od, bardzo ostry, wymienne ostrze, na automat taki. Też korzystam na przykład z takiego. To jest też z Wurca, wszystko widzicie. I teraz tak. Kiedyś używaliśmy iglaków, prawda? Ta mam kupę iglaków też. O, też iglaczki takie. Ale ja używam, teraz sobie wyczaiłem, używam pilniki do, do paznokci. Słuchajcie. Różnych grubości. Nie są drogie i na przykład tu zobaczcie. Tutaj kosztuje jedno euro w sklepie takim. Zobaczcie, jest pilników. O różnej gramaturze. Naprawdę. A używam ich dlatego, że po prostu zaczynam dużo robić z hipsów. To są hipsy. Właśnie dlatego nadbudówka Taicho jest zrobiona częściowo, zrzuciłem teraz, pokażę Wam, jak to, bo już się za nią zabrałem, bo wymieniałem dużo poszycia. Zrzuciłem właśnie karton, a wkleiłem hipsy. To jest zero siedemdziesiąt pięć hips, to jest zero pięćdziesiąt i zero dwadzieścia pięć gramatura. I to właśnie idzie na poszycie. I z tego będę robił, znaczy robiłem tu już dużo rzeczy właśnie tutaj na Taicho. I z tego właśnie skorzystałem przy, przy budowie Taicho. Zobaczcie. Także polecam z tego materiału. To można zamówić w każdym sklepie modelarskim i wysyłkowym. A używam zwykłego kleju do tego, do... To jest też właśnie przywiązane. Cholera, tego kleju używam. Bardzo dobry klej.
No i mam dla Was niespodziankę, mogę powiedzieć, e, moi drodzy koledzy. Przywiozłem z domu kadłub Shinano. Wyciągnąłem go z mojej piwnicy, z moich rodziców. Puszczę o nim film w sobotę. Troszkę go tam obrobię. No, pokażę, jak wygląda kadłub. To jest po prostu... Ach. To jest, jest po prostu kawał, kawał kajaka. To jest kadłub od Shinano właśnie. To jest też skala jeden do dwustu. No w porównaniu z Taicho to jest naprawdę, to jest kawał bryki, nie? Ja go, tu mam jeszcze w tym kartonie mam dużo materiałów. Powiem tylko, że, że to są, w tym Shinano są, robiłem go na wręgach bez pancerza, także tam też go wam zaznaczę. Jest naprawdę wielgachny. Ok, moi mili, to dziękuję wam bardzo za oglądanie moich filmów, za subskrypcję wam dziękuję bardzo, za komentarze. Cieszę się, że to jest taki w sumie taki niszowy y, temat i się potrafię z wami i do was dotrzeć i przekazywać swoje spostrzeżenia i korzystacie z tego. Moim to jest takie właśnie moje, cieszę się z tego, że po prostu, że oglądacie te filmy i mam nadzieję, że będziecie później mieli radość z budowy tego okrętu i skorzystacie może z moich niektórych rad oczywiście, czy z moich spostrzeżeń. Dziękuję wam bardzo, a i, i zapraszam na, w sobotę na temat Shinano. Nakręcę szybko film o nim. Teraz jeszcze puszczę jeden temat y, o tym sponsonie z tyłu na rufie, bo to jest bardzo ważny temat moim zdaniem. To też jest, y, nie jest opublikowany, taki w sumie bardzo mało poruszany ten temat. Nadbudówka się mm, robi, wam powiem. Pościągałem, pościągałem dużo z tej nadbudówki, zrobiłem czyściej po prostu, powymieniałem poszycia. Yy, sponsony tutaj takie, takie malutkie po tym na tej nadbudówce, te małe takie te galeryjki, wszystko jest powymieniane i jak ją pierwszy raz pod, yy, trysnę podkładem, wtedy wam pokażę, jak wygląda już po pokładzie, yy, po, pod tym podkładem, nie? Zrobiona. Ok, to dziękuję wam bardzo, trzymajcie się. Hej.